Dzień dobry, witam Państwa. Mecenas Dobra Porada, czyli Michał Królewski, radca prawny. Dzisiaj odpowiemy na następujące pytanie naszego klienta. Jako przedsiębiorca sprzedaje towary głównie na rzecz konsumentów. Czy to prawda, że od stycznia 2023 roku zmianie ulegną zasady ponoszenia kosztów wymiany i naprawy towarów sprzedawanych konsumentom? Jak już Państwu mówiłem w odpowiedzi na jedno z wcześniejszych pytań, od stycznia 2023 roku zmienia nam się system ochrony konsumentów. Rękojmia za wady, którą mamy uregulowaną w kodeksie cywilnym, przestanie wiązać się właśnie w stosunkach między przedsiębiorcą a konsumentem. W jej miejsce wejdą przepisy ustawy o prawach konsumenta poświęcone niezgodności towaru z umową zawartą właśnie między przedsiębiorcą a konsumentem. Oczywiście dotyczy to nie tylko umowy sprzedaży, ale także umowy o dzieło oraz umowy dostawy. W jednym z wcześniejszych filmów mówiłem Państwu na temat zmiany w terminach właśnie dotyczących relacji między przedsiębiorcą a konsumentem. Zmienia się między innymi termin na rozpatrzenie reklamacji, a także termin, który obowiązuje domniemanie istnienia niezgodności towaru z umową. Dotychczas takie domniemanie na gruncie kodeksu cywilnego wynosiło tylko rok, na gruncie ustawy o prawach konsumenta ten termin jest wydłużony aż do lat 2. Ale to zmiany terminu to nie tylko te zmiany istotne dla konsumentów, także ustawodawca zdecydował się na doprecyzowanie, ujednolicenie zasad ponoszenia kosztów związanych z korzystaniem przez konsumenta z jego uprawnień właśnie wynikających na gruncie niezgodności towaru z zawartą umową, czyli takiej quasi rękojmi za wady. Jeżeli towar jest niezgodny co do specyfikacji, jakości, ilości, kompletności z treścią umowy, oczywiście konsument może korzystać z odpowiednich uprawnień. One są analogiczne w przypadku rękojmi, czyli to są uprawnienia dotyczące naprawy bądź wymiany rzeczy. Jeżeli to nie jest możliwe bądź znacznie utrudnione, są kolejne dwa roszczenia, czyli obniżenie ceny, a w przypadku wad istotnych także jest roszczenie o odstąpienie od umowy. Niemniej na gruncie tych dwóch pierwszych roszczeń, czyli wymiany bądź też naprawy, no rzecz jasna powstają dodatkowe koszty. Przede wszystkim powstaje koszt dostarczenia rzeczy sprzedawcy, koszt ewentualnie jej zdemontowania, ponownego montażu. Pytanie też pojawiało się dotyczące kosztów, czy jeżeli wymieniamy rzecz używaną na nową z uwagi na jej wadę, czy na przykład konsument musi zapłacić za czas korzystania z tejże rzeczy. Na te pytania ustawodawca zdecydował się odpowiedzieć w następujący sposób. A zatem w przypadku naprawy bądź też wymiany, no koszty związane z naprawą bądź też wymianą, czyli w szczególności, co wymienia nam ustawa, koszty opłat pocztowych, przewozu, robocizny i materiałów, ponosi wyłącznie przedsiębiorca. I z tego tytułu przedsiębiorca nie może domagać się jakichkolwiek dodatkowych kosztów wynagrodzenia od konsumenta, który jest zobowiązany dostarczyć mu towar. Oczywiście bardzo często jest tak, że kupujemy jakąś rzecz, która jest następnie montowana u nas w domu, na przykład jakiś sprzęt w zabudowie kuchennej, czy też inne urządzenie, które wymaga specjalnego montażu w przygotowanym do tego miejscu. W tym przypadku ustawa wprost też wskazuje, że koszty związane z demontażem oraz ponownym montażem takiej rzeczy powinien ponosić przedsiębiorca. Czyli on jakby nie może tego przerzucić na konsumenta, nie może na przykład przerzucić na konsumenta obowiązku, żeby ten dostarczył już zdemontowaną rzecz do jego siedziby czy do miejsca wskazanego przez przedsiębiorcę celem naprawy. Za to powinien odpowiadać przedsiębiorca, no to jest oczywiste, bo przy takim demontażu również rzecz mogłaby ulec uszkodzeniu, więc to też z tego tytułu jest jakby dodatkowa ochrona konsumenta, żeby to on tego nie demontował, tylko zrobił to przedsiębiorca, który odpowiada za cały proces naprawy i wymiany rzeczy. Wracając także do kwestii tego, czy jeżeli rzecz jest wymieniana po jakimś czasie, to czy musimy płacić przedsiębiorcy za czas korzystania z tej wadliwej rzeczy. Ustawodawca wyszedł z założenia, że skoro rzecz jest wadliwa, no to konsument nie mógł korzystać z niej w pełni, nie mógł korzystać ze wszystkich funkcjonalności, albo w ogóle nie mógł na przykład jej uruchomić. Wada na przykład polegała na tym, że dana rzecz po prostu się nie uruchamiała, bądź też brakowało jakichś elementów pozwalających na prawidłowe z niej korzystanie, na przykład kabla, czy też jakiejś dodatkowej części niezbędnej do tego, żeby rzecz uruchomić, otworzyć, korzystać zgodnie z jej przeznaczeniem. Dlatego, jeżeli dochodzi do takiej sytuacji, że rzecz jest wymieniana zamiast naprawiana, to oczywiście za ten okres, w którym korzystamy z rzeczy wadliwej, następnie wymienionej na nową, żadnych dodatkowych opłat ponosić nie będziemy. Warto dodać, że oczywiście jeżeli otrzymujemy nową rzecz, to te przepisy co do tej nowej rzeczy również będą miały zastosowanie, więc jeżeli ujawnią się wady takiej rzeczy, również będziemy mogli oczywiście je reklamować, czyli to nie jest jednorazowa możliwość, jeżeli raz zostanie zrealizowana, to już przepada, absolutnie nie. Dostajemy nową rzecz, również możemy ją sprawdzić pod względem zgodności z umową i ewentualnie żądać od przedsiębiorcy jej wymiany, naprawy, obniżenia ceny, a nawet odstąpienia przy wadach istotnych. Co więcej, jeżeli na przykład jest taka sytuacja, że otrzymujemy rzecz, otrzymujemy towar, ale jeszcze nie uiściliśmy ceny za ów towar i okazuje się, że towar jest wadliwy, wydany w sposób niepełny, czyli brakuje jakichś elementów, nie działa, czy też występują inne usterki bądź też wady, możemy wstrzymać się z zapłatą do czasu, kiedy rzecz zostanie doprowadzona do zgodności z umową. Czyli nawet, że w sytuacji, kiedy minie nam termin płatności, ale reklamujemy tą rzecz, oczekujemy jej naprawy bądź też wymiany, no do tego czasu nie musimy opłacać tutaj wynagrodzenia, ceny za ową rzecz. Dopiero kiedy dostaniemy towar zgodny z umową, ten obowiązek się ponownie nam aktywuje.
Jak Państwo widzą, nowe przepisy, które obowiązywać będą już od 1 stycznia 2023, no są oczywiście korzystniejsze dla konsumentów, w sposób jednoznaczny wskazują, jakie koszty musi ponosić przedsiębiorca. Też jakby uwaga do przedsiębiorców, żeby pamiętali o tym, że ten system zmienia nam się właśnie już w styczniu 2023 roku. No i jakby nie wchodzili w zbędne spory z konsumentami, bo ustawa dość jednoznacznie wskazuje, które koszty ponosić będą przedsiębiorcy. Jak już mówiłem we wcześniejszym filmie, wskazaliśmy również na zmiany istotnych terminów dotyczących korzystania z roszczeń przez konsumentów i także oczywiście zapraszam Państwa do zapoznania się z tym poprzednim filmem, żeby jakby mieć kompleksowy obraz zmian, które nas czekają od stycznia 2023 roku. To jest zmiana dość istotna. Nie zaglądamy już do kodeksu cywilnego, do przepisów o rękojmi za wady, a będziemy zerkać właśnie do ustawy o prawach konsumenta i rozdziału poświęconego niezgodności towaru z umową. Napomknę jeszcze, że w nowych regulacjach będzie jakby odrębny rozdział poświęcony dostarczaniu treści i usług cyfrowych. No i też odrębne zasady ustawodawca zdecydował się wprowadzić do tych wszystkich programów, aplikacji, usług, które są świadczone drogą elektroniczną. O tym też oczywiście opowiemy Państwu w jednym z kolejnych filmów. Dziękuję Państwu za uwagę. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, żeby nie przegapić kolejnych informacji, kolejnych porad prawnych, które zamieszczamy na naszym kanale, no chociażby dotyczących kwestii rękojmi za wady. Jak Państwo słyszeli, no tych zmian do omówienia jeszcze trochę pozostało. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.